Wybrańcy, dotarliście do tego miejsca z niezwykłego powodu. W tej chwili przeżywasz głębokie przeżycie, które na zawsze zmieni twoje życie. Jest to moment, w którym wszystko, czego szukałeś, zaczyna mieć sens, ponieważ przebudzenie, którego doświadczyłeś wcześniej, było tylko preludium do tego, co naprawdę nadejdzie. Być może przez lata szukałeś odpowiedzi, odkrywałeś swój cel i walczyłeś z cieniami tego świata. Niemniej jednak poszukiwania dobiegły końca. Wszechświat poprowadził cię do tego momentu, w którym nadszedł czas, aby zrozumieć głębszą prawdę i przejąć kontrolę nad swoją władzą. Nie musisz już czekać ani stawiać pytań. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że coś w tobie ma się zmienić lub ujawnić, teraz jest czas. Stoisz na granicy między tym, kim jesteś, a tym, kim masz być. Dziś jest również dzień, w którym rozpoczniesz proces transformacji. Wielu ludzi, którzy podążają duchową ścieżkę, myli się, myśląc, że przebudzenie jest celem samym w sobie. Gubią się w procesie, czekając na kolejne znaki i potwierdzenia. Prawda jest jednak inna. Przebudzenie jest tylko pierwszym krokiem w kierunku czegoś znacznie większego, a nie ostatecznym celem. Przebudzenie nie trwa wiecznie. Jest to moment, w którym oczy otwierają się. Co się stanie, gdy oczy zostaną otwarte? Działanie, cel i moc to odpowiedź. Do tej pory wszystko, czego nauczyłeś się, wszystkie łańcuchy, które zerwałeś, były tylko początkiem. Jaki byłby sens iść tak daleko, jeśli nie wykorzystasz całej tej wiedzy? Zanim przejdziemy dalej, proszę o chwilę przemyślenia czegoś ważnego. Ta wiadomość jest skierowana do ciebie, jeśli dotarłeś tak daleko. Jeśli tak jest, gwarantuję, że to, co nadejdzie, całkowicie zmieni twoje spojrzenie. Zostań do końca, ponieważ najlepsze jeszcze przed tobą. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, sprawdź to teraz, aby nie przegapić żadnego filmu, który pomoże ci odkryć twój prawdziwy cel. Jeśli jesteś zainteresowany tym materiałem, polub go i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach ze słowem Reborn, abyśmy mogli wspólnie podążać ścieżką do prawdziwego przebudzenia. Twoja obserwacja obserwuje, jak zmienia się świat. Energia pochodzi z siły, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Ciemność i światło walczą o władzę, a przebudzili się ludzie czują wezwanie z nową siłą. Nie jest to jutro ani kiedyś. Wreszcie przyszedł czas. Możesz zastanawiać się, skąd wiesz, czy dotarłeś do końca duchowego przebudzenia. W jaki sposób wiesz, czy nadszedł czas na przejęcie władzy? Istnieje 7 wyraźnych oznak, które wskazują, że jesteś już w pełni przebudzony. A kiedy zidentyfikujesz te znaki, nie będzie już odwrotu. Ale przed omówieniem tych znaków zadam ci pytanie. Chciałbym, abyś napisał zaraz 777, jeśli ta wiadomość rezonuje w tobie głęboko i jeśli czujesz to wezwanie, którego nie możesz zignorować. Ta liczba jest potężnym symbolem, który przedstawia duchową kulminację.
Jesteś tutaj, ponieważ jesteś na progu transformacji. Upewnij się, że jesteś przygotowany. Te 7 znaków to różne zmiany. To są znaczące zmiany. Kiedy ich doświadczysz, zrozumiesz, że twoje przebudzenie dobiegło końca, a twój prawdziwy cel rozpocznie się wtedy. Uważaj, wyborca. Powinieneś wiedzieć, że gdy usłyszysz te sygnały, nie będzie już możliwości powrotu. Dotychczasowe przebudzenie było tylko początkiem. Teraz stoisz przed nowym wyzwaniem. Nie możesz dłużej ignorować przyszłości. Czas oczekiwania się kończy. To, na co czekałeś, jest tuż przed tobą. Twoja dusza została ukształtowana i przygotowana na przyszłość. Czy jesteś przygotowany na odkrycie oznak, które wskazują na rozpoczęcie twojej prawdziwej misji? Czytaj dalej, jeśli odpowiedź brzmi tak. Chociaż bardzo wartościowe, duchowe przebudzenie nigdy nie było końcem drogi. Do tej pory byłeś tylko świadkiem otwarcia drzwi prowadzących do czegoś znacznie głębszego. Jesteś wychowany w przekonaniu, że przebudzenie oznacza osiągnięcie celu. Chociaż myślisz, że osiągniesz swój cel, kiedy się obudzisz, to tylko wizja. Prawdziwym przebudzeniem było, gdy zacząłeś sobie przypominać, kim jesteś. Było to wtedy, gdy zasłona zasłaniająca twoją wizję została podniesiona, co otworzyło twoje oczy. W tym momencie zacząłeś rozumieć działające wokół ciebie niewidzialne siły, duchową walkę, która wykracza poza to, co twoje oczy mogą zobaczyć. Wyczułeś zmianę w sobie i poczułeś, że istnieje coś większego niż to, co widzisz. I to właśnie to dziwne powołanie skłoniło cię do dalszego badania. Jednak wielu ludzi nie rozumie, że duchowe przebudzenie to nie tylko proces odkrywania czegoś nowego. To znacznie więcej niż to. Prawdziwym celem jest nie tylko odkrycie prawdy, jest to również dążenie do jej urzeczywistnienia. Teraz musisz przestać szukać odpowiedzi i zacząć żyć zgodnie ze swoim boskim celem. Przypomnij sobie pierwszy raz, kiedy się obudziłeś. Wydawało ci się, że świat był inny i wszystko było nowe. Wszystko, co zobaczyłeś, skłoniło cię do zakwestionowania starych przekonań i stylów życia. Czułeś się odizolowany od wszystkiego, co znałeś. Od ludzi, którzy nie byli świadomi twojego przebudzenia. Od społeczeństwa, które wydawało się być całkowicie uśpione. W tej pustce zacząłeś pochłaniać różnorodną wiedzę duchową, studiując starożytne książki i nauki. W miarę rozwoju twojego umysłu dusza przypomniała sobie to, co zawsze wiedziała. Jesteś na ścieżce samopoznania, usuwając warstwy fałszywej tożsamości i wypalając iluzje, które zostały ci narzucane od urodzenia. Aby przejść do następnego kroku, musiałeś przejść przez ten proces. Ale teraz jesteś w błędzie. Nie możesz przetrwać tego nieustannego cyklu pytań i odpowiedzi. Przebudzenie to nie tylko ciągły proces odkrywania. Jest to również początek bardziej znaczącego celu, twojej boskiej misji. I to właśnie tutaj wielu ludzi utknęło, ponieważ są przekonani, że nie są jeszcze gotowi, nadal szukają znaków, wiadomości i dowodów.
Jednak jesteś gotowy w rzeczywistości. Przebudzenie nigdy nie było miejscem, w którym można się zatrzymać i żyć. Przebudzenie miało na celu wstrząsnąć tobą, złamać to, kim uważałeś się być i odbudować to, kim zawsze miałeś być. W związku z tym prawdziwe pytanie brzmi, czy przyjęłeś fakt, że twoje przebudzenie było tylko początkiem czegoś znacznie większego? Przestań czekać i zacznij działać, ponieważ nadszedł czas, aby przestać konsumować informacje i zacząć tworzyć. Przebudziłeś się nie tylko w celu poznania prawdy. Zbudziłeś się, ponieważ masz wyjątkową misję do wykonania na tym świecie. Wszechświat wybrał cię na ten moment, a energia, w której się teraz znajdujesz, czeka na to, aby wykorzystać ją w dobrym celu. Chociaż mogłeś nie być świadomy ogromnych zmian, które wkrótce będą miały miejsce, zawsze byłeś przygotowany. Niemniej jednak to przebudzenie nie jest wymuszone. Nie ma żadnej duchowej istoty, przewodnika ani nauczyciela, który mógłby podążać za tobą ścieżką transformacji. Jesteś jedynym posiadaczem tej podróży i decyzji. Nadejdzie czas na podjęcie decyzji i działanie. Porzuć czekanie i strach, ponieważ świat potrzebuje cię teraz, a nie w przyszłości, która jest niepewna. Jest to ostatnia szansa. Każdy dzień to okazja, w której możesz wykorzystać swoje dary, talenty i światło, aby obudzić tych, którzy wciąż śpią, aby przekształcić energię, która płynie na naszej planecie, aby zacząć wypełniać swój własny boski cel. To sprawa, którą należy zacząć od razu, a nie odłożyć na później. Kiedy dochodzisz do szczytu duchowego przebudzenia, przestasz postrzegać siebie tylko jako kogoś, kto mówi prawdę. Zmieniłeś się w latarnię tej prawdy. Mądrość, którą zdobyłeś, jest w tobie zakorzeniona i motywuje cię do życia nią w każdym działaniu, myśli i słowie. Nie jesteś już biernym obserwatorem życia, ale aktywnym uczestnikiem jego tworzenia. Nie musisz już rozpoznawać energii, która cię otacza. Jesteś w stanie ją kształtować, świadomie wpływać na nią i wykorzystywać ją w celu dobra i rozwoju innych. Jesteś kanałem energii boskiej, który łączy widzialne i niewidzialne. Jednak poza tym nie jesteś już tylko świadkiem iluzji świata. Przechodzisz przez niego, dotykając eteryczności rękami i myślami, będąc świadkiem wibracji, które go podtrzymują. Niezachwiana pewność o swoim celu nie tylko cię wspiera, ale także cię definiuje. Jeśli jesteś tutaj, nadal słuchasz i każde słowo rezonuje w tobie, nadszedł czas na działanie. Wezwanie jest jasne i ma charakter pilny. W tej chwili nie możesz sobie pozwolić na wahanie, ponieważ świat zmienia się w zawrotnym tempie, a ci, którzy są gotowi, muszą zacząć wykonywać swoje obowiązki. Skąd wiesz, czy twoje przebudzenie się skończyło? Jak można zidentyfikować, że nie tylko się budzisz, ale że jesteś w pełni przebudzony?
Oto 7 wyraźnych oznak, że osiągnąłeś wyższy stopień świadomości. Pierwszą oznaką jest poczucie, że stałeś się częścią wszechświata. Początki przebudzenia często sprawiają, że czujesz się między dwoma światami. W przeciwieństwie do starego świata, który wydawał ci się znajomy, pełen pewności siebie i ograniczających przekonań, nowy świat otwiera się przed tobą z perspektywą bardziej otwartą i inspirującą. Na początku wydawało ci się, że wszystko jest dziwne. Często czułeś, że nie pasujesz do większego celu, mimo że szukałeś odpowiedzi i ponownie łączyłeś się z istotą życia. Niemniej jednak teraz coś głęboko się w tobie zmieniło. Jakbyś unosił się poza uniwersalnym przepływem, nie czujesz się już odizolowany. Odłączenie zostało usunięte. Postrzegasz już wszechświat jako coś, co jest dla twojej istoty obce. Zrozumiałeś, że ty i wszechświat jesteście jednym i tym samym bytem, a ta sama energia krąży w tobie i daje życie gwiazdom i oceanom. To przebudzenie przejawia się w każdej komórce twojej istoty, a nie tylko w twoim umyśle lub duchu. Utrzymujesz silny związek ze wszystkim, co cię otacza. Nie tylko przestałeś szukać boskości poza sobą, ale odkryłeś ją w sobie. Nie jesteś już biernym obserwatorem, ale aktywnym uczestnikiem znaczącego i rozległego kosmicznego procesu. Bycie odrębną istotą, czyli moim ego, zostało porzucone. Uwolniłeś się od tej iluzji i teraz wiesz, że jesteś nieodłączną częścią każdego stworzenia. Rozumiejąc to, stałeś się osobą, która promieniuje tą świadomością, która żyje z szerszej perspektywy, zawsze świadoma jedności we wszystkim, co cię otacza. Twoje życie nie zależy już od oddzielenia. Wszystko, co robisz podczas egzystencji, ma wpływ na cały świat. Nie ma już miejsca na strach lub wątpliwości, ponieważ wiesz, że wszystko, co się dzieje, ma swój cel, nawet jeśli czasami nie od razu wiesz, co to jest. Prawdziwa mądrość polega nie tylko na zrozumieniu, że wszystko jest ze sobą powiązane, ale także na korzystaniu z tego zrozumienia każdego dnia. To tylko początek. Bardziej niż kiedykolwiek wzywa się do świadomego działania, do wykorzystania wszystkiego, czego się nauczyłeś, aby robić dobre rzeczy, leczyć, prowadzić innych i zmieniać świat w miejsce większej miłości, jedności i pokoju. Jesteś nie tylko elementem wszechświata. Jesteś ludzką formą wszechświata. Wszystko się zmienia w wyniku tego objawienia. Wcześniej mogłeś szukać znaków i synchroniczności, aby poczuć się potwierdzonym, aby upewnić się, że jesteś na właściwej ścieżce. Po prostu wiesz, że już nie potrzebujesz znaków. Wszechświat przemawia do ciebie, a nie do ciebie tylko. Ponieważ jesteś zawsze tam, gdzie powinieneś być, nie czujesz już potrzeby proszenia o wskazówki. Ciągle odczuwasz energię życia. Widać siebie odbijającego się w naturze, gwiazdach i osobach, z którymi się spotykasz. Poczucie ja przeciwko światu zniknęło.
Twoje egocentryczne tożsamości zniknęły. Uświadomisz sobie, że nie ma granic między tobą a boskością, między tobą a innymi ludźmi i między tobą a ziemią. Wcześniej możesz mieć wątpliwości, czy naprawdę pasujesz do tego miejsca, czy jesteś na właściwej drodze, czy możesz być połączony z czymś większym. Teraz te wątpliwości nie istnieją, ponieważ jesteś samym wszechświatem, czujesz się w nim jak w domu. Oto również najmocniejsza część. Ta wiedza uspokaja cię. Kiedy przestajesz czuć się odizolowany, przestajesz opierać się na przepływie życia. Nie możesz już kontrolować rezultatów. Nie bój się zmian. Nie walczysz już z losem. Alternatywnie poruszasz się z nimi. Ufasz wyczuciu czasu boskiego. Wiedząc, że wszystko rozwija się dokładnie tak, jak powinno, poddajesz się naturalnym rytmom istnienia. Nie oznacza to, że życie jest doskonale. Wyzwań nie brakuje. Problemy nie ustają. Jednak różnica polega na tym, że już z nimi nie walczysz. Postrzegasz trudności już jako karę lub przypadkowe nieszczęście. Rozumiesz, że wszystko dzieje się w twoim interesie, a nie wbrew twoim interesom. Nie zastanawiasz się już, dlaczego to mnie spotyka. Zamiast tego zastanawiasz się, co mnie to uczy. Ten poziom świadomości jest wyjątkowy. Wielu ludzi przez całe życie czuje się odizolowanym, samotnym i szuka czegoś poza sobą. Ale wybrańcu odkryłeś najgłębszą prawdę. Nie ma podziału. Go nie było. To była tylko fantazja. Dlatego nie czujesz już potrzeby wymuszania czegoś. Przyciągasz, a nie ścigasz. Dostosowujesz się zamiast stawiać opór. Wiesz, że masz już wszystko, czego potrzebujesz. W rezultacie prowadzisz życie z pewnością siebie, łatwością i wdziękiem. Jest to pierwszy sygnał, że twoje duchowe przebudzenie jest pełne. Przekroczyłeś iluzję separacji. Nie jesteś już zagubiony, ani nie poszukujesz niczego. Jesteś integralną częścią wszystkiego, co istnieje. Z tą świadomością możemy kontynuować. Co to naprawdę oznacza, jeśli nie czujesz się już odizolowany od rzeczywistości? W rezultacie masz większy wpływ niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Twój umysł, emocje i działania mają moc kreowania rzeczywistości. Czy jesteś gotowy, aby zaangażować się w tę moc i domagać się jej? Jeśli tak jest, jestem skłonny do zbadania kolejnego znaku. Na zakończenie tego filmu zapraszam do zrobienia jeszcze jednego kroku w swojej podróży transformacji. Jeśli te informacje Cię zainteresowały, nie zapomnij polubić tego wideo, zasubskrybować kanału i włączyć małego dzwonka, aby nie przegapić więcej takich treści. Zostaw mi komentarz ze słowem przebudzenie, abym wiedział, że jesteś gotowy, aby przyjąć swój cel i wkroczyć w swoją prawdziwą moc. Do zobaczenia w następnym filmie.